Cześć, witam serdecznie z tej strony rXMaster, a to jest Status Update, który będzie tłumaczony. Status Update, z którym nie zauważyłem nic specjalnego, coś co byłoby nad wyraz ciekawe, ale tłumaczę go. Jak przyda się przynajmniej jednej osobie, to wiecie, to, to, to już jest coś. To już warto takie coś nagrać. I wybaczcie mi głos, bo jestem zaspany, bo znowu pracuję i znowu na nockach i niedawno wstałem i wiecie jak jest. No. I jeszcze będzie parę tam ogłoszeń parafialnych, bardzo może, no, no według mnie ważnych. Jak ktoś tam mnie ogląda, ktoś tam seluka na, na moje filmy, to ważne. Ale przejdźmy do rzeczy. To, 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 to o tamtych rzeczach powiem na końcu. Tak, tutaj wrzucili jakieś tam dwa filmiki z najnowszego rezerwatu. Dwa filmiki. Pierwszy, pierwszy już znałem wcześniej, zanim tutaj go umiejscowili. Dosyć fajny, polecam. Drugi tak trochę obejrzałem, też jest spoko. Pierwszy to jest coś takiego, że koleś, koleś nagrywa e, jak przemija czas na mapce, to znaczy wiecie, warunki atmosferyczne, spojrzenie na góry z jednej perspektywy i przyspieszony czas. Całkiem, całkiem ładnie to wygląda, polecam naprawdę. Koleś się postarał, to wariat jakiś musi być. Dobra, co dalej? E, jest coś takiego, taka sesja, że możecie zadawać, będzie można zadawać pytania dwóm programistom z Huntera. Dwóm programistom, jakiś tam Andreas, Andres i Daniel. I wiecie, będziecie chcieli, jesteście tacy zapaleni, chcecie zadać pytanie, to będziecie mogli. Od trzeciego października na, przez czterdzieści osiem godzin będzie to otwarte, od dziewiątej trzydzieści zaczynając, tylko nie zadawajcie pytania na temat bugów, bo od tego jest temat na forum, tak? No i oni tam nie będą bardzo chcieli na nie odpowiadać. No i chyba tyle. I ostatnia sprawa. Coś takiego jak newsletter, tak? Czyli jak nie masz czasu na śledzenie nowości z Huntera, śledzenie tam forum i tak dalej, innych tam jakichś rzeczy, to tego, to walisz suba i masz info od Boga i wszystko wiesz. Tam będziesz wiedział różne rzeczy na temat update'ów, na temat tam jakiejś promocji, social media i tak dalej. No, jak cię to interesuje, to jebnij suba i, i będziesz wszystko wiedział. No, to jest tyle. To tak, przejdźmy teraz może do rzeczy, rzeczy innych. Tak, co chciałem powiedzieć. Przez miesiąc nie będzie nic wrzucane. Nie będzie nic wrzucane, bo, bo, bo praca i w ogóle. I ten, i będzie wrzucony jeszcze jeden filmik, który tutaj się wrzuca, tak? Bardzo długo, widzicie? No tak, tysiąc minut, to mój internet. Tak, tak mi kradną. Jeszcze nie dzwoniłem do nich, bo jakoś nie wiem, nie zebrałem się.
Ale na razie i tak walić to, bo i tak nie będę nic wrzucał. I ten. I jak ktoś tam ten filmik, co tu ten widzieliście, co jest wrzucany, chce obejrzeć wcześniej, to zapraszam, tutaj gdzieś wam wyskoczy ten link do, do mojego serdecznego kolegi, z którym nagrywałem. I możecie sobie go obejrzeć, znaczy obejrzeć ten filmik z jego perspektywy, który już wrzucił. Mój będzie dopiero jutro. Tak jakbyś coś tam wcześniej chciał, to zapraszam. Zajebiście, nie ma problemu. Co dalej? Będę ubiegał się, a to już jak skończę robotę, będę, mm, znaczy będę się ubiegał i złożę podanie o staż do jednego z kół łowieckich, jednego z dwóch kół łowieckich, które mnie interesują na moim terenie, i będę leciał w myśliwego. Pomyślałem, a co, mam czas, będę miał czas w sumie, bo na razie nie mam. Warto by było spróbować. Czyli będziemy jechać w myśliwego tak, tak w realu, nie? O, niesamowite. Jak mnie przyjmą, to będzie spoko. Jak mnie przyjmą, to nie będę tam się dalej zapuszczał, dalej szukał. Interesują mnie tylko te dwa koła, bo te dwa koła są dosyć blisko. I ten. Jakie to koła, to w sumie nawet nie pamiętam. Mniejsza z tym. Jak ktoś tam chce, to ich zapyta w komentarzu. Wątpię, żeby kogoś to interesowało. Interesują mnie tylko dwa, te dwa koła ze względu na to, że te dzierżawione przez nich obwody znam mniej więcej i to byłoby tam jakieś ułatwienie. No. I to chyba tyle. Tak mi się wydaje. Jak coś o czymś nie wspomniałem, to tam, nie wiem, może dopiszę coś czy coś. Mniejsza z tym. Żegnam się z wami.